Żłobek w Rawie Mazowieckiej jest jedyną inwestycją tego typu w województwie łódzkim. Mam listę rankingową wniosków zatwierdzoną przez ministra Władysława Kosiniaka-Kamysza. Rawa w województwie łódzkim jest pierwszym miastem, które buduje nowy żłobek. Żłobek będzie miał 74 miejsca, będzie 5 oddziałów, 4 oddziały po 16 osób i jeden oddział 10-osobowy dla dzieci powyżej 21 tygodnia i ten oddział będzie właśnie, tak jak powiedziałem, 10-osobowy. Żłobek będzie przyjmował również dzieci niepełnosprawne, bo taka jest dotacja z programu Maluch 2013, czyli klasy integracyjne rozpoczniemy właśnie od żłobka. Żłobek zatrudni, co jest bardzo istotną sprawą, około 20 osób. Kosztował budżet będzie około 1,5 miliona rocznie. Takie mamy prognozy, jeśli chodzi o finansowanie funkcjonowania miejskiego żłobka. Będzie miał własną kuchnię, czyli nie będziemy korzystali z żadnych cateringów. Będzie wózkarnia, będzie szatnia. Jeśli chodzi o oddziały, każdy oddział będzie miał do dyspozycji sypialnię i bawialnię. Na pierwszym piętrze, i z tą informacją szczególnie chciałbym się podzielić, będzie specjalistyczna przychodnia zdrowia. Ta przychodnia zdrowia będzie obsługiwała dzieci ze żłobka, z przedszkoli, ze wszystkich szkół w mieście. Myślę, że to jest pierwszy tego typu obiekt w Polsce. Ja się nie spotkałem. Dlaczego ta specjalistyczna przychodnia? No właśnie dlatego, żeby rodzice nie musieli wyjeżdżać do lekarza do Łodzi czy do Warszawy. Koszt inwestycji w stanie surowym, wykończonym 5,5 miliona złotych. Dotacja celowa od ministra obecnego Władysława Kosiniaka-Kamysza 1 702 000 złotych na ten rok. Oczywiście program Maluch 2013 przewiduje możliwość dofinansowania, jeśli chodzi o wyposażenie i pierwszy rok funkcjonowania. I z takim wnioskiem będziemy się zwracać do pana ministra już w przyszłym roku, bo termin zakończenia budowy żłobka jest lipiec 2014, czyli przyszły rok, Wyposażenie przez półtora miesiąca i od 1 września 2014 roku żłobek już będzie funkcjonował.
To jedno z pierwszych wydarzeń w Polsce dotyczących budowy nowego żłobka z programu Maluch 2013. Zwielokrotniliśmy w latach w roku 2012, 2013 ilość pieniędzy przekazywaną na żłobek. W 2011 to było 40 milionów. W tych dwóch latach to jest pół miliarda przekazane w różne miejsca w Polsce na tworzenie i utrzymanie żłobka. Bo nie tylko myślimy o tym, żeby wybudować, adaptować miejsca na kluby dziecięce, żłobki, zatrudniać dziennych opiekunów, ale później trzeba to utrzymać. I o tym mówił pan burmistrz, że warto jest składać wnioski po to, żeby tworzyć nowe miejsca opieki dla małych dzieci, dla tych maluchów, dla tych, dla ich rodziców, którzy chcą wracać do pracy, chcą łączyć życie zawodowe z życiem rodzinnym. I to się dzisiaj dzieje w Rawie Mazowieckiej. Ja za tą aktywność samorządu gminnego, pana burmistrza, rady, wszystkich mieszkańców, też Stowarzyszenia Dużych Rodzin, które to wspiera, dziękuję, bo takie miejsca są dzisiaj potrzebne. Dziś trzeba dać wyraźny sygnał dobrej polityki prorodzinnej. W roku rodziny nie tylko wydłużenie urlopów macierzyńskich, nie tylko odprowadzanie składek za nieubezpieczonych, ubezpieczonych w KRUS-ie i osoby prowadzące własną działalność gospodarczą, czyli stworzenie dla nich urlopu wychowawczego, ale też stworzenie nowych miejsc opieki, bo to jest potrzebne. Tego oczekują od nas dzisiaj rodzice, tego oczekują Polacy, tego też oczekujemy my sami, zmieniając oblicze demograficzne Polski. Nie da się myśleć tylko o pierwszym roku życia dziecka, ale trzeba myśleć o żłobku, o przedszkolu, o dobrej szkole skutecznej i później o rynku pracy. Ja się cieszę, że za moimi plecami trwa cały czas budowa, bo to też sygnał dla rynku pracy, bo inwestycja to też miejsca pracy w trakcie jej tworzenia. Czyli tu łączymy i tą politykę prorodzinną, i politykę gospodarczą. Gdy dziś rano z marszałkiem Klimczakiem, z premierem Jagielińskim byliśmy u pana starosty, tam zobaczyłem takie fajne hasło. Rawa Mazowiecka, powiat rawski, przede wszystkim gospodarka. I to jest też element gospodarczy, element rozwoju, element tworzenia nowej rzeczywistości. Lepszych warunków do funkcjonowania, lepszych warunków do życia, lepszych warunków dla gospodarki. I za tą aktywność wam, mieszkańcy Rawy Mazowieckiej, serdecznie dziękuję. Bo taka jest dzisiaj potrzeba. Gdy się borykamy z różnymi problemami, gdy patrzymy na różne doniesienia. Dobrze, że są też te optymistyczne. I to dzisiaj też podkreślał premier Jagieliński w rozmowie. Pierwszy raz od wielu, wielu lat. Pierwszy raz w historii III Rzeczpospolitej, od 25 lat, mamy przewagę eksportu nad importem. To są też bardzo ważne sygnały. I pomimo trudności, w tym roku rodziny, o której mówił ksiądz proboszcz, będziemy ze wszystkich sił starali się inwestować zarówno w polską rodzinę i w polskie dobre miejsca pracy.